Zodiakalne barany, oto wasze czytanie na lipiec dwa tysiące dwudziesty trzeciego. Zobaczmy, jaki anioł was prowadzi. Aralim Zawkiel. Wow, ok, czyli jesteście w trakcie transformacji światłem, podwyższacie swoje wibracje poprzez jakieś doświadczenia, jakiś proces się w was uruchamia, ale piękny wynik tego procesu będzie świetlisty, wejdziecie na dużo wyższy poziom w waszym życiu, dużo wyżej energetycznie będziecie. Zobaczmy, kto jeszcze was prowadzi, co to za proces. I tutaj jeszcze ważne przy tym procesie jest, że to wy kreujecie swoje życie i tego będziecie się uczyć w trakcie tego procesu. O, zmiennokształtny was prowadzi. Jesień. I o, mamy strzała, ostrzeżenie, ok. Dobrze, kochani. E, jesteście w trakcie transformacji, zmieniacie siebie, zmieniacie formę czegoś, może współpracy, może związku, może tego, jak widzicie swoją przyszłość, drogę zawodową, ścieżkę życia. Bierzcie to, co z wami rezonuje, dostosujcie to do swojej sytuacji, bo to jest czytanie kolektywne. Ale jesteście w trakcie zmiany kształtu, tak? Ta karta mówi, yy, przejdź transformację i odkryj swoje dary. Czyli może mieliście jakąś wizję na swoją przyszłość, ale nie poszło tak, jak myśleliście. Teraz trzeba to trochę przetransformować i odkryć swoje dary, może które jeszcze bardziej pomogą Ci w tej sytuacji, albo zmienić te okoliczności i zacząć inaczej. To dla każdego z Was będzie coś innego, ale zmieniacie kształt, zmieniacie formę czegoś i żeby to zmienić, to potrzebujecie odpuścić stare i odpocząć. I rozpoczynacie ten proces i ten proces zakończy się jesienią w tym roku, tak? Czyli gdzieś w połowie września. Czyli dajcie sobie czas, tak, na zmianę tego, dajcie sobie czas na odpoczynek, na przemyślenia, na poczucie i zobaczenie, jaka forma jest dla Was najlepsza i ważne, żebyście Wy niezależnie tę formę wybrali i ją kreowali, tak? Do tego Was e, prowadzi Aralim Zawkiel, ponieważ niestety ktoś albo więcej ludzi będzie chciało na Was wpłynąć. Mamy tutaj kartę strzały, która mówi: otaczaj się ochronną energią. Ktoś chce wpłynąć na to, jak będzie wyglądało wasze życie, na wasze decyzje, chce na tym coś zyskać albo jest zazdrosny, to jest nieistotne.
Ktoś chce na was wpłynąć i dobrze, żebyście się ochraniali, trochę spędzili czasu w samotności, w izolacji od ludzi, żebyście byli tylko z tymi, którym najbardziej ufacie, a też im wszystkiego nie mówcie, zostawcie wiele rzeczy sobie, bo to jest bardzo ważny czas na refleksję tam do jesieni, tak? Żeby odpuścić stare i zrobić miejsce na nowe, ale jeszcze zanim to nowe, to odpocząć, tak? I jesteście w bardzo wrażliwym czasie wtedy, więc nie dajcie się y, tutaj przebijać strzałami, jakimiś tam dogryzkami, y, czy jakimiś manipulacjami bardziej właściwie. To widzę tutaj, bo ktoś chce na was wpłynąć, ale to powinna być i musi być wasza decyzja, jaki kształt nabierze wasze życie. Zobaczmy, jaka bogini was prowadzi. O, Hathor, zdolność przyjmowania, czyli to też jest częścią waszej transformacji, bo barany są bardzo aktywne, to są pionierzy, do przodu działamy, ale teraz w tym miesiącu też uczycie się przyjmować, tak? Przyjmować okazje, dary, jakieś rzeczy, jakąś pomoc. Nie musicie wszystkiego robić sami, tak? Tego też będziecie się uczyć w lipcu, że warto przyjąć pomoc, ale uwaga, trzeba rozróżnić pomoc od manipulacji, tak? Tutaj będzie ta kwestia, żeby to dostrzec. Dlatego bądźcie bardzo ugruntowani w sobie. Dobrze. Zobaczmy, co powiedzą kroniki Akaszy. O, no tak, izolacja. Czułam, że potrzebujecie się odizolować. Zakłócenia, tak? Czyli dosłownie kroniki Akaszy mówią, odizolujcie się od zakłóceń. Jeżeli ciągle wam ktoś czy parę osób yy, gada, żeby zrobić to tak, tak czy siak, odizolujcie się od tego. Wy teraz zmieniacie formę, musicie się przyjrzeć sobie, co wy chcecie, jak coś chcecie zrobić i wtedy dopiero podejmiecie decyzję, tak? Nie dajcie na siebie wpłynąć innym ludziom, ponieważ to wy jesteście kreatorami swojego życia, kształtu swojego życia i teraz będziecie to tworzyć w procesie, tak? Zdolność przyjmowania darów, tego, co nas rozwija, a nie zakłóceń, manipulacji, tak? Tego będziecie się uczyć. Jeżeli ktoś chce naszego dobra, no to zawsze powie, że to jest twój, twój wybór, nie będzie cię emocjonalnie na przykład szantażował, żeby dokonać jakiegoś wyboru. Takie rzeczy tutaj widzę. Także odizolujcie się od manipulatorów i zakłóceń. Zobaczmy, co powiedzą wam karty duszy.
No tak. Osąd. Będziecie musieli podjąć decyzję. No tak, no to już było widać tutaj. O, obfitość i wolność. Także kochani, to jest bardzo ważne, żebyście podjęli tę decyzję sami, niezależnie, w izolacji od całej reszty. Można słuchać dobrych rad, ale najpierw słuchajcie siebie, swojej intuicji, swojego serca i dowiedzcie się, jak chcecie, żeby wasze życie wyglądało i aktywnie je kreujcie, jednocześnie mając zdolność przyjmowania dobrych okazji i pomocy, tak? Ale ocencie, co jest pomocą, a co jest zakłóceniem i manipulacją. To będzie ważne, żeby to rozróżnić w tym okresie y, przemiany, nie tylko w lipcu, a to aż do jesieni. Także to jest bardzo ważny etap w waszym życiu, ponieważ ta decyzja, którą podejmiecie, ma doprowadzić was do zwiększenia obfitości i wolności w waszym życiu. Ale jeżeli dacie na siebie wpłynąć innym ludziom, no to oni będą kreować wasze życie, a nie wy. Także warto podjąć niezależnie decyzję, bo ona doprowadzi was do zwiększenia obfitości i wolności w waszym życiu. Wow! Zodiakalne barany. Jeśli chcecie mieć więcej szczegółów na temat tej sytuacji, to zapraszam na moją stronę Patreon. Zostańcie moim patronem i wtedy będziecie otrzymywać dodatkowe czytania co miesiąc. Jeśli chcesz zamówić pojedyncze, prywatne czytanie ze mną, to zapraszam do kontaktu mailowego. Mail jest w opisie. A jeśli chcesz mieć szansę wygrać darmowe, prywatne czytanie, to polub ten film, zasubskrybuj mój kanał, znajdź mnie na social mediach, bądź tam aktywny, obserwuj mnie i wtedy będziesz mieć szansę. Zodiakalne barany. Bardzo ważne dla Was jest, żebyście byli w sobie i byli obecni tu i teraz, żeby wsłuchać się w intuicję, swoje serce i zobaczyć, jak chcecie, żeby wasze życie wyglądało. Zapraszam Was na medytację, która pomoże Wam z nadmiernymi, natrętnymi myślami, pomoże Wam się uspokoić i posłuchać siebie. Ta medytacja pojawia się na ekranie. Dziękuję i wysyłam Wam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.